Jest piątek, godzina czternasta i dziś lecimy do Nowego Jorku. Ale zacznijmy od początku. Pewnego dnia przeglądając YouTube trafiłem na filmik Reziego pod tytułem Poleć ze mną do Nowego Jorku. Stwierdziłem, że biorę udział w konkursie i tak przygotowałem zgłoszenie inspirowane moim wyjazdem na Bali. dwudziestego września dwa tysiące siedemnastego roku. Pobudka o szóstej rano. W powietrzu unosi się zapach kadzidełek, kwiatów i innych darów składanych balijskim bogom. W takich miejscach nie da się długo spać. Jestem przepełniony energią do poznawania świata. Wsiadam do samochodu. Kierunek Małpi Las. Emocje, jakie towarzyszą jeździe w dalekiej Azji wśród tysięcy skuterów w ruchu lewostronnym są nie do opisania. To trzeba poczuć na własnej skórze. Lubię adrenalinę, a kolejną dawkę dostaję podczas spotkania ze skocznymi stworzeniami. Nie powinny nikogo zwieść te słodkie oczy. Wszędzie biegają małpy, które za wszelką cenę próbują ukraść, co im się nawinie w łapki.
To ma tu malutko.
To dodaje im uroku, ale trzeba być ostrożnym.
Nie wolno dotykać.
Ej,
Chowaj. Małpko. No ale tu nie wolno wsadzać łap.
Ej, bo ona coś zabierze zaraz.
O Jezu, wstańmy.
Godzina siedemnasta. Po takich przeżyciach wizyta na plaży jest bardzo kojąca. Wszyscy dookoła relaksują się, lecz ja chwytam za deskę i czym prędzej udaję się na surfing o zachodzie słońca.
Tego dnia w indonezyjskim raju nigdy nie zapomnę. Podróże i adrenalina to coś, co kocham najmocniej. A takie dni i zawarte w nich przygody zawsze są inspirujące do następnych wypraw. I wygrałem konkurs. Czterodniowy wyjazd do Nowego Jorku stał się faktem. To była moja pierwsza podróż do Stanów Zjednoczonych, więc potrzebowałem wizy, ale większość formalności przejęli organizatorzy, więc nie musiałem się o to martwić. Przyszedł dzień wylotu. Dziewięciogodzinna podróż minęła w bardzo miłej atmosferze.
Obiadek, kurczaczek, kopytka. Ładnie, ładnie.
Piątek, godzina dwudziesta druga. Po transferze z lotniska meldujemy się w hotelu i tu zaczyna się nasza przygoda. W Nowym Jorku spędziłem kilka dni. Każdego dnia nasza ekipa otrzymywała różne zadania do wykonania.
Tylko pieniędzy nie zerwij. Okej, czytamy.
Z roku tysiąc pięćset dziewięćset pięćdziesiątego.
Dobra, stówka.
That's right. Siema, witam na Brooklynie. Um, tutaj backstage. Tyle w temacie. Aha, H P? Tak, Remek system, siema. No tak, fajnie, spoko w Nowym Jorku, nie ma sprawy. Fajnie, fajnie to zorganizowaliście, bardzo fajnie.
I tak odwiedziłem między innymi słynny Brooklyn Bridge, Times Square, Central Park, Grand Central czy One World Trade Center.
W tym mieście panuje niesamowity klimat. Nie ukrywam, że cztery dni to zdecydowanie za mało, aby poznać to miasto, lecz dziękuję całej ekipie z wyjazdu za niesamowitą atmosferę, a organizatorom za spełnienie mojego marzenia o pobycie w Stanach Zjednoczonych.